Siema, siema. I jak widzicie, dzisiaj znowu się zbieram. Udało mi się jakoś wszystko nadrobić. Sorry, filmów nie było długo, dlatego że miałem problemy. No, rozstałem się z kuzynem. No, nie mogliśmy zbytnio razem już być, więc teraz będą pojawiać się odcinki na pewno częściej niż ostatnio, bo jak widzieliście, dzisiaj zmieniłem e, trochę rzeczy. Kanał będzie budowany teraz od zera. No i pewnie tamte filmy to będzie przyszło, przeszłość. Teraz jeszcze jedna rzecz. O, ten Q and A, co wam pokazywałem tam, to jest takie, yy, tam będziecie pisać komentarze, ja je przeczytam oczywiście. I zobaczymy, o co będziecie chcieli mnie zapytać. No i mówię, przez yy, pół jakby odcinka nie będzie pewnie mojego gadania, bo jeszcze muszę to montować, a jeszcze mam mm, trochę do roboty, żeby ten kanał jak najlepiej podszlifować, ale na pewno coś mi się uda zrobić. Więc to na, jak na razie na tyle. Macie tutaj rozgrywkę moją. No, jeśli uda mi się, to w niedzielę możecie dostać live'a z mm, ten z różnych gierek. Co nie? Jeśli oczywiście mi się uda. Jak mi się nic nie skiepści, to się uda. Więc do zobaczyska.